Czuję przyjemność z jeżdżenia po takich właśnie francuskich miasteczkach, podziwianie architektury, tej historii, tych miejsc, jak to wszystko wygląda, jak to jest zadbane. Cieszy mnie to. Dochodzimy do obserwatorium Abri du Wreckink i mamy tutaj pas zasieków, który się rozciąga dookoła tego obserwatorium. I teraz zastanawiam się, czy tu będzie też jakiś bunkierek, czy będzie wejście, czy tylko mamy wieżyczki. Myślę, że tu był peryskop wystawiany z tego włazu. Klapa się otwierała i obserwowano. Tu jest widok na miasteczko Wreckink. No i oczywiście kopuła. I teraz tak, kopuła może ostrzeliwać w tą stronę. No i tutaj dookoła na pewno od strony tak. Czyli to były główne kierunki, z których spodziewano się ewentualnie zagrożenia. <clears throat> Także fajnie tam żeśmy przejeżdżali przez jeden bunkier, jakby zrobiono drogę na nim. Zobaczmy, jak to tu wygląda. No proszę bardzo. Ten jest akurat dobrze zabezpieczony. Nie ma możliwości, żeby tu wejść.
Sztaba. O, tutaj taka nawet jest ten, można byłoby sobie tutaj stanąć. Właśnie odbyłem sympatyczną rozmowę z francuską parą, która kupiła ziemię, na której znajdują się trzy bunkry i chcą wykarczować teren i zrobić tutaj coś w stylu bed and breakfast i prawdopodobnie nawet z możliwością spania w tym bunkrze. Także podam wam namiary. To się nazywa Abri Cocou. Abri Cocou. I to będzie dojazd. Tu się znajdują kompleks też podziemny. No zamknięte jest, nie chcieli mnie wpuścić <laughs> do środka samego. Pracują, karczują. I tak wygląda właśnie myślenie ekonomiczne. Nie socjalistyczne, tylko własnym nakładem siły, środków, własną ciężką pracą, żeby do czegoś dojść. A nie, że mi ktoś da. Musieli kupić ziemię. Mówią, że bunkier nie stanowi nieruchomości, więc nie trzeba za niego płacić. Kupuje się tylko ziemię i bunkier jest już po prostu, znajduje się taki element tego wszystkiego, tak? Także młodzi ludzie mają plany, widzicie. Kupa roboty, żeby to wykarczować po iluś tam 70 czy 80 latach. Stare butelki nawet, złom, resztki krzeseł. Życzę im powodzenia, niech im się to uda, ten projekt. I że za kilka lat tutaj będzie można przyjechać i przenocować w bunkrze. Jeden z tych bunkrów, który należy do tych młodych ludzi. No zobaczcie, jaka ich praca czeka. Nie ma tu żadnej drogi. Trzeba się przedzierać przez chaszcze. Tak, tu jest kopułka. Gdzie jest ta kopułka? Pancerna. Widzicie, tutaj mało co widać. Tu jest kopułka pancerna. W tamtą stronę obserwatorium było. A tutaj była ta wyrzutnia z cięższego kalibru. Tu jest ścieżka, tu można dojść, widzę. Ale pytanie, czy można tu wejść. Tu jest druga kopuła, która od tej strony obserwuje. Teraz zobaczmy, czy tu w ogóle jest sens schodzić i szukać. Nie widzę tu wejścia. Coś tam leży jeszcze, nie wiem co to jest. Jakaś stal, ale całkiem to zarosło.
Może być tu wejście, no nie. Jak tutaj dojść? To jest bardzo ciężka sprawa. Zobaczmy, czy tu jest może wejście. Tędy można zejść przynajmniej. Stąd widzimy, że nie ma wejścia. Jest przepaść. Teraz co to jest, kuźwa? Co to może być? Przywiązane stalową liną. Coś, co się otwiera. Odlew żeliwny, bardzo gruby. Ciekawe. Co to było? Teraz zobaczmy, czy tu z boku nie było wejścia. Ewentualnie jakiegoś zapasowego. No, chyba nie. Czyli eksploracja niestety nie zakończy się wejściem do podziemi. Znajdujemy się na terenie takiego większego kompleksu Ouvrage du Mont des Welches, który jest, no, ma dużo tuneli. Wielu tutaj tych obiektów jest połączonych, ale pierwszy z nich znajduje się jeszcze tutaj przed tą strefą. Jest bunkrem naziemnym. Także tu jeszcze chyba nie jesteśmy w ryzyku. Dopiero jak dalej pójdziemy, to możemy się narazić. Jak trzeba będzie uciekać, najwyżej jakiś policeman będzie, albo military man będzie mnie gonił. To jest pierwszy bunkier naziemny. No nawet fajnie tutaj też można sobie wjechać, jakby ktoś chciał. Jest przygotowana kładka do wejścia, bunkier jest otwarty. Także wchodzimy. Oczywiście wejście tylko dla w miarę sprawnych. <laughs> Nie, na jedną nogę będę skakał, bo nie będę ryzykował. No i wchodzimy, lamperię. Tu instalację. I mamy tak, zobaczcie, całe tutaj. Zacznijmy od tego końca. Szybko sobie obejdziemy, widzę, jest przetrzebione, nic tu nie ma. Wszystko jest rozkradzione. Taką mozaikę kamienną robili. Czyli nic tu praktycznie nie ma tutaj. Tu jest koniec, zaułek. Tu jest umywalnia. Tu był jakiś... Co to było? Jakiś może... Nie mam pojęcia, co to było. Tu jest studnia. Tam może jakaś toaleta. W każdym razie może tu wodę grzali, żeby była ciepła. Nie wiem. Dobra, idziemy dalej.
Takie taka typowa dla żołnierzy pomieszczenie. Co tu jest? Aha, to stąd przyszedłem. Czyli to są pomieszczenia mieszkalne dla żołnierzy, którzy mieli strzec bunkra na zewnątrz. Tu były, podejrzewam, stoły, na których nawet może... No, już ten drugi się nie rusza. Który można było podnieść, usiąść jako biurko. <clears throat> Tu znowu. Co tu jest? Co to jest? Jakiś piecyk, kuźwa? Aha, tu jest ta kopuła. Wejście na kopułę pancerną. Czyli odizolowane. Tu u góry jeszcze jakiś ciąg komunikacyjny. Też ten bunkier dosyć sporych rozmiarów. No ale nie jest to wyposażone. O, tu była kuchnia, został tylko okap. I rurami to było wyciągane. A tu jeszcze pewnie rury grzewcze szły. Tutaj. Dodatkowo, żeby jakieś coś z drewna. Magazynek spiżarnia? Nie. Tu jest stół, czyli tu ktoś mieszkał. Może kucharz tutaj mieszkał. I dalej. No wszystko ogołocone, nic tu nie ma. Co tu jest? Tu były jakieś agregaty. Stały i rozprowadzały. Tego się nie dało ukraść, widzę. Boiler. Coś w tym stylu. Ouvrage. Tutaj kibelek. Raz, dwa. I to tutaj szło. Ciekawe, gdzie to schodziło. Aha, to można było też jeszcze z kibelka bronić. I tu mamy też stoły, albo jeżeli po drugiej stronie, no to pewnie to była sypialnia, bo było nawet, mogło być nawet piętra tutaj. Czy to była według mnie sypialnia? Jedna, druga. Raz, dwa, cztery rzędy chyba, tak? Cztery, raz, albo dwa, albo no chyba cztery rzędy. Po dwa łóżka. Tutaj flash, czyli tu jeszcze o systemy filtracyjne filtrujące gazy.
Jeszcze można tutaj dla znawców i pasjonatów fortyfikacji. Tutaj naprawdę... Aha, tu mamy wyjście kolejne, albo wejście kolejne. Bunkier idzie wzdłuż, jest dosyć wąski, jednopiętrowy. Typowa kwatera właśnie dla wojsk, które wypad robią w teren. Tu też do obrony stanowisko. Gdzie oni mieli, się zastanawiam, magazyn amunicyjny. Bo tu są, jeżeli są te stanowiska, no i koniec, tak? I tu już można obejść od tej strony jeszcze bunkier. Też jakaś ławeczka. I tu wyjście na kopułę. Koniec.